Trzy nowe kolekcje do The Sims cztery już pierwszego maja. Pierwszą z nich jest warsztat majsterkowicza, który skupia się właśnie na majsterkowaniu. Będziemy mogli naszym simem rozkręcić karierę właśnie w świecie majsterkowania. Będzie wiadomo dużo różnych obiektów związanych właśnie z takim warsztatem, z prowadzeniem warsztatu. Kolejna kolekcja to Złoty Wiek, czyli w końcu mamy coś dla seniorów. Słuchajcie, nowe stroje dla seniorów, nowe takie akcesoria, czyli okulary na sznurku, jakieś tupeciki i tak dalej. Wszystko takie bardziej związane właśnie z naszymi seniorami oraz nowości takie w ogóle związane z tą grupą wiekową. No i trzecia kolekcja to kuchenne szpargały. Dużo tutaj takich dekoracji, takich wiecie, ozdobnych rzeczy właśnie do kuchni. Z tego co widać właśnie na zdjęciu, bardzo podoba mi się ta lodówka, na której jest poprzyczepiane mnóstwo dziecięcych obrazków. To daje mega, mega klimat, ale będziemy mieli też funkcjonalne przedmioty, takie jak tablet z przepisami czy pojemnik na przekąski. Także myślę, że trzy fajne kolekcje już, słuchajcie, niebawem. Także pierwszego maja premiera.